Cześć ciekawscy! Wczoraj obchodzono jedną z najważniejszych uroczystości w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście mówimy o święcie Dziękczynienia, kiedy to amerykańskie rodziny, każda bez wyjątku z celebrytami łącznie, zbierają się przy stole, aby podziękować za wszystko, co otrzymują. A jeśli mówimy o kimś sławnym i celebrowaniu świąt, to czy moglibyśmy pominąć najbardziej znaną telewizyjną rodzinę, która słynie z imprez i przyjęć? Pewnie, że nie. Wiecie, że klan Kardashian Jenner potrafi świętować jak mało kto, z wielkim rozmachem. Ale czy tak właśnie wygląda u nich także święto Dziękczynienia? Czy tak duża i znana rodzina potrafi w zgodzie usiąść przy stole? Czy w czasie radości towarzyszą im kłótnie? Czy myślicie, że ich spotkania mogą wyglądać tak, jak na pewnym zawstydzającym i nagannym wideo, które niedawno się ukazało w sieci? Opowiemy wam o tym oraz jak Kris postanowiła odkupić swoje winy, więc koniecznie zostańcie z nami do końca. Jak wiecie, było już wiele nerwowych dyskusji w wykonaniu najbardziej medialnej rodziny na świecie. Z drugiej strony, nieważne jaki się ma status, nieporozumienia są wszędzie. A jeśli jest się członkiem rodu Kardashian Jenner, problemy same się tak łatwo nie rozwiązują. Jakie dylematy towarzyszą im podczas świąt? Jak to było w innych latach? Zobaczmy. Przeważnie mama Kris woli spędzać święto Dziękczynienia w swojej rezydencji wśród najbliższych. Dlatego w tamtym roku powiedziała wszystkim, aby przestali wymyślać i spotkali się w jej domu na Palm Desert, aby celebrować ten magiczny dzień. Sprawa skomplikowała się, gdy Khloe powiedziała, że nie może być ze wszystkimi, ponieważ pozostanie z małą True w Cleveland. Decyzja Kardashian, by jej córka spędziła swoje pierwsze święto Dziękczynienia z dala od sławnej rodziny, okazała się kontrowersyjna i Khloe publicznie musiała się tłumaczyć jeszcze długo po świętach. Wyjaśniła wówczas, że ważne było dla niej spędzić święto Dziękczynienia z ojcem jej córki, Tristanem Thompsonem, jak na typową rodzinę przystało. A to właśnie tam mieszka kanadyjski koszykarz. Tak, tak, wiemy, że wiele się zmieniło i para nie jest już razem, ale mówimy o wydarzeniach z zeszłego roku. A zatem jak było w tym roku? O tym powiemy wam później. Na razie warto dokonać przeglądu poprzednich uroczystości, aby lepiej zrozumieć, czego możemy się spodziewać po tej imprezowej rodzinie. Nawiasem mówiąc, co jedzą Kardashian Jenner tego dnia? Cóż, jest raczej podobnie jak w przeważającej większości amerykańskich rodzin, dla których jednym z najważniejszych elementów uroczystości jest oczywiście pieczony indyk. Kilka lat temu Kris udzieliła wywiadu dla People, w którym wspomniała, że jako rodzina są dość tradycyjni, więc na ogół wybierają klasycznego indyka skąpanego w sosie oraz tłuczone ziemniaki, które nigdy nie są obecne w ich menu na co dzień. Do tego warzywa i wiele deserów. Ciekawe tylko, bo przecież Kylie jest wegetarianką. A właśnie, skoro o niej mowa. W dwa tysiące siedemnastym roku rodzinne spotkanie zorganizowała Kylie, która w tamtym czasie była w ciąży. Magnatka branży kosmetycznej zachwyciła swoich bliskich indykiem w towarzystwie szynki, brukselki, makaronu i sera. Aha, nie mogło zabraknąć pióra ziemniaczanego i sosu żurawinowego. Gdy w zeszłym roku Khloe postanowiła zostać w Cleveland, też podzieliła się tym, co zjadła wraz ze swoją rodziną. I Khloe nie miała nic przeciwko łamaniu tradycji. Według magazynu E! News w świątecznym menu Thompson Kardashian Były skrzydełka z kurczaka, chleb kukurydziany, gulasz i suflet ze słodkich ziemniaków. Chociaż zgodnie z tradycją indyk również został podany na stole. Wracając do Kylie, jej zwyczajem jest podwójne świętowanie. W zeszłym roku miliarderka udostępniła kilka rozczulających momentów z malutką Stormi i tatą dziewczynki Travisem Scottem. Ale oprócz wzruszających zdjęć Kylie wstawiła także wideo wyjaśniające, jak pieczony jest indyk i w jaki sposób powstają inne potrawy. Ale dlaczego mówimy, że panna Jenner świętuje dwa razy? Okazuje się, że Kylie podzieliła się też zdjęciami z wystawnego święta dziękczynienia, które zorganizowała swoim przyjaciołom oraz niektórym członkom rodziny. Wśród gości V I P Kylie była jej starsza siostra Kendall, a nawet Beyoncé. Najmłodsza z Jenner chciała sprawić, aby spotkanie było wesołe i żeby to zrobić, napisała pseudonimy dla gości przy wizytówkach na stole. Na przykład Kendall nazwała Daddy Long Legs, co po polsku byłoby czymś w rodzaju długie nogi tatuśka. Siebie samą skromna Kylie opisała jako sześćset milionów dolarów, na cześć kwoty, którą wówczas zarobiła dzięki linii kosmetyków. Oczywiście na jej przyjęciu nie mogło zabraknąć luksusu i przepychu wyrażanego w zachwycających przedmiotach dekoracyjnych, jak na przykład szykowna zastawa stołowa, na której nie zabrakło króla imprezy, czyli pieczonego indyka oraz wielu innych pyszności. A skoro o jedzeniu mowa, to przypominamy, że wraz ze spotkaniami klanu Kardashian Jenner dzieją się różne rzeczy. Zawsze. Niedawno część rodziny została mocno osądzona w sieci za swoje zachowanie przy stole. O co chodziło? Już Wam mówimy. Otóż ostatnio Khloe udostępniła film ze swojego domu, w którym można było zobaczyć mamę Kris, jej chłopaka Coreya oraz siostry Kim i Kourtney odbywające ostrą i poważną wojnę na żywność. Oczywiście, kiedy nagrania i zdjęcia zostały upublicznione, na Kardashian Jenner spadła ogromna fala negatywnych komentarzy, w większości bardzo krytycznych i potępiających tak nieodpowiedzialne zachowanie. Mówiono, że miliony ludzi głoduje na świecie, a oni się nim nonszalancko bawią. Jedzenie ma nasycić głodnych, a nie być marnowane w tak absurdalny i dziecinny sposób. Czy wy też zgadzacie się z tymi opiniami, ciekawscy? Jednak gdy mama Kris odzyskała panowanie nad sobą i rodziną, w akcie odkupienia win postanowiła dać dobry przykład. I wraz z Coreyem oraz Kim i Kourtney udała się do banku żywności Los Angeles Regional Food Bank z zamiarem dostarczania potraw z okazji Święta Dziękczynienia mniej uprzywilejowanym. Zapewne Kris poczuła się naprawdę winna z powodu rozwoju wydarzeń z rzucaniem jedzenia przy stole, ponieważ to ona to zainicjowała. Choć gdy siostry włączyły się do akcji, wtedy dopiero wszystko wymknęło się spod kontroli. Ale cóż, przynajmniej starali się naprawić swoje niemądre zachowanie, czyniąc coś dobrego dla innych, prawda? I jak powiedziała sama Kris Jenner, święta są doskonałym czasem, aby móc się podzielić czymś z potrzebującymi i pokazać światu, że nadal można wierzyć w ludzkość. A ponieważ mówimy o żywności, Kim niedawno udzieliła wywiadu dla E! News, w którym żona nawróconego, uświęconego Kanye Westa, dziś prawie pastora, mówiła o znaczeniu, jakie przywiązują do wpajania wartości moralnych swoim dzieciom. Wyznała, że nieustannie mówią swoim pociechom, jak ważne jest współczucie i empatia wobec każdego człowieka, a szczególnie tych, którzy nie mieli tyle szczęścia w życiu co oni. Kim i Kanye pragną, aby ich dzieci wiedziały, jak są błogosławione. Oświecona wiarą swojego męża Kim zdradziła także, że ich dzieci lubią słuchać pieśni, co naprawdę wypełnia je radością. Kim wraz ze swoimi siostrami Khloe i Kourtney pojawiła się też ostatnio w odcinku talk show The Real. Tam zapytano je o ich plany na tegoroczne obchody Święta Dziękczynienia oraz o to, czy naprawdę lubią samodzielnie przygotowywać obiad. Khloe z wielką szczerością odpowiedziała, że naprawdę to uwielbia, a Kim przyznała, że na ten moment nie wiedzą jeszcze, czy zdecydują się w tym roku zatrudnić szefa kuchni, czy też sami przygotują posiłki. Widzicie ciekawscy siostry w roli gospodyń przyrządzających obiad składający się z wielu wykwintnych smakołyków dla tak dużej rodziny? Potraficie to sobie wyobrazić? I tak dochodzimy do punktu kulminacyjnego tego filmu, gdzie i jak rodzina Kardashian Jenner obchodziła Święto Dziękczynienia w tym roku. Cóż, jeszcze przed uroczystą datą wszystko wskazywało na to, że uroczystość odbędzie się w domu mamy Kris i jak stwierdzono w programie The Real, tym razem Khloe będzie na niej obecna. I nie tylko ona, bo na kolacji miał się pojawić dotychczasowy omijający te spotkania Rob. Kim w wywiadzie dla E T powiedziała, że chociaż jej brat lubi zachować swoją osobę w prywatności, co szanują wszyscy pozostali członkowie klanu, będzie obecny na tegorocznej kolacji z okazji Święta Dziękczynienia. A to dlatego, że w ostatnich latach Rob trzymał się jak najdalej od publicznego widoku z powodu problemów z nadwagą. Wydaje się jednak, że jest już gotowy do powrotu i czuje się lepiej niż kiedykolwiek. Niestety, na ten moment nie wiadomo jeszcze, czy cała rodzina świętowała razem tak jak przypuszczano. Z powodu różnicy czasowej wszelkie materiały i doniesienia zaczną do nas dopiero spływać. A jesteśmy pewni, że jakieś będą udostępniane. W końcu klan Kardashian Jenner chyba pokazuje wszystko w sieci. Póki co, sądząc po nielicznych publikowanych postach członków rodziny, można wywnioskować, że faktycznie byli razem, w bliskości spędzili ten dzień. Ponieważ Kendall jako dobra ciocia zamieściła kilka zdjęć bawiąc się z dziećmi Kim, zaś Kylie wrzuciła urocze zdjęcia córeczki Stormi w towarzystwie małej Chicago, a na Instastory znalazło się zdjęcie smakowicie zastawionego stołu, jednakże nie wiadomo, ilu członków rodziny zasiadło do kolacji. Poza tym wszystkim jedno jest pewne, klan rodziny Kardashian Jenner West niewątpliwie najbardziej kocha swoje dzieci. Zaczynając od mamy Kris, która opublikowała wideo opatrzone podziękowaniami za niesamowitego syna Kanye. Na profilu Kim pojawiły się zaś dwie fotografie z dziećmi i mężem. Podpis krótki, ale wystarczający. Jest po prostu wdzięczna za swoje pociechy. Zaś jej mąż Kanye West nie próżnował i korzystając ze święta, Postawił na premierę teledysku piosenki Close on Sunday. Wideoklip uduchowionego rapera zrealizowany został w górach Wyoming, a wraz z uśmiechniętym i modlącym się Kanyem wystąpiła także spora część jego rodziny. Nie zabrakło z jego strony zdjęcia i wpisu na Instagramie. Raper napisał, że rodzina i Bóg jest wszystkim, czego kiedykolwiek będziemy potrzebować. Czy Khloe tym razem spędziła święta z rodziną? Także nie wiadomo, ale ona również jest wdzięczna za bycie mamą małej True, z którą piekła ciasto. Jak myślicie, znalazło się ono na rodzinnym stole? Jedno jest pewne, ta rodzina zawsze trzyma się razem. I co myślicie o ich spotkaniach rodzinnych? Czy uważacie, że nawet święta dziękczynienia traktują jako okazję do działań pod publiczkę? A może nie, mimo wielu waśni i tak są sobie bliscy? Jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie także o subskrypcji naszego kanału, jeśli zależy wam na codziennej dawce nowych informacji o gwiazdach. Do usłyszenia, cześć!